Bohater tygodnia – brokuły. Pod względem zawartości składników odżywczych brokuły są prawdziwą potęgą, wspomagają funkcjonowanie układu trawiennego i układu krwionośnego. Brokuły wykazują także właściwości przeciwzapalne, dzięki którym wzmacniają nasz układ odpornościowy. Ponadto są wyjątkowo niskokaloryczne, w 100 gramów znajduje się jedynie 30 kcal. Zielone bomby witaminowe. Profil odżywczy brokułów jest imponujący. Oprócz dużej ilości błonnika 2,7 g w 100 gramów brokuły zawierają także szereg witamin i składników mineralnych. Zielony kuzyn kalafiora jest dobrym źródłem składników mineralnych takich jak potas, wapń, żelazo, fosfor, magnez oraz siarka. Witamin A, w szczególności witaminy K. Brokuły to jedno z najlepszych źródeł tej witaminy, witaminy B, K oraz witaminy C, dzięki której brokuły mogą być pomocne w walce z infekcjami. Brokuły wspomagają walkę z rakiem. Brokuły naładowane są korzystnie działającymi fitozwiązkami oraz przeciwutleniaczami. Jak twierdzą eksperci z amerykańskiego Instytutu Badań nad Rakiem, obecne w brokułach fitozwiązki w postaci karotenoidów i flawonoidów wykazują wiele korzyści zdrowotnych. Glukozynolany oraz sulforafan zawarte w zielonym kuzynie kalafiora zostały zidentyfikowane jako związki o potencjalnym działaniu przeciwnowotworowym. Specyficzne działanie sulforafanu polega na przyspieszeniu procesu obumierania komórek nowotworowych. Co więcej, w najnowszych badaniach udało się wykazać, że ten fitochemiczny związek selektywnie atakuje komórki rakowe, zaś normalne, zdrowe komórki pozostawia nietknięte.